Witajcie widzowie, z tej strony Maciejo. Ostatnio zauważyłem, że wielu z Was bardzo lubi grać niszczycielami czołgów. Często zadajecie pytania, jaki czołg wybrać, jaki czołg robić teraz, który tedek jest najlepszy, których tedeków nie warto robić. Dlatego dzisiejszy odcinek specjalnie dla takich osób, jakie niszczyciele aktualnie najlepiej wybrać. Zapraszam na materiał. Zacznijmy od tego, czego potrzebuje niszczyciel czołgów w World of Tanks Blitz. Według mnie najważniejsze jest działo. Od tego powinniśmy zacząć. Drugą najważniejszą cechą według mnie jest albo mobilność, albo kamuflaż. Te dwie wartości stawiam na równi, ponieważ ciężko jest wybrać jedną z tych dwóch. Dużo zależy od tego, jaką mapę gramy. Są mapy, gdzie ten kamuflaż się bardzo przyda, a są mapy, gdzie jednak mobilność będzie miała większą rolę w bitwie i dzięki temu wygramy. Raczej pancerz nas nie interesuje. Wiadomo, jak jest to dobrze, ale zawsze mobilność ponad pancerzem. Pierwszym tedekiem, który według mnie warto zrobić, szczególnie jeśli jesteś graczem początkującym, który zaczyna i nie do końca zna całą grę, trochę się jeszcze uczysz, według mnie w takim momencie najlepiej jest zrobić W Z sto trzynaście G F T. Niszczyciel czołgów z chińskiego drzewka to będzie idealny czołg dla Ciebie na start. No i w tym momencie na pewno znajdą się osoby, które totalnie się z tym nie zgodzą, dlatego że jakiś czas temu W Z sto trzynaście G F T podczas rebalansu dziesiątych tierów dostała ogromnego nerfa. I wiele graczy od tamtej pory uznaje W Z za czołg niegrywalny. I przyznam się, na początku sam tak myślałem, że jednak ten nerf jest ogromny, ponieważ W Z dostała ogromnego nerfa do mobilności, do przeładowania, do mocy silnika, do obrotu, straciła pancerz reaktywny, ale mimo wszystko statystyki pokazują jasno. Gracze robią tym czołgiem w bitwach najwięcej. No i teraz można się zastanowić, czemu, skoro ten czołg dostał tak dużego nerfa, czemu ten czołg wciąż jest na topie, jeśli patrzymy na bitwy randomowe. Jest to spowodowane głównie tym, że czołg ma wciąż bardzo dobre działo, ma wysoką alfę i mimo gorszej mobilności trochę, to ma dobry pancerz. No i nie oszukujmy się, ale większość graczy nie wykorzysta w pełni mobilności, a odbić coś zawsze coś tam czołg odbije. I dzięki temu W Z jest cały czas na topie. Dlatego jeśli zaczynasz, uczysz się gry T D kami, to W Z będzie idealnym czołgiem dla Ciebie na start. Masz dobry pancerz, nie najgorszą mobilność, dobre działo, możesz takim czołgiem kampić w rogu mapy, również możesz grać w pierwszej linii.
Dlatego ten czołg jest tak użyteczny. Jeśli ktoś grał tym czołgiem przed nerfem, no to na początku może się grać tym czołgiem słabo, ponieważ jednak ta różnica mobilności jest spora i na początku jest ogromna różnica. Trzeba trochę tym czołgiem grać inaczej, ale wciąż na randomach można nim robić fajne wyniki i widać to po statystykach na wielu, wielu stronkach. Hola, hola, hola kolego, widzę, że oglądasz filmy i nie subskrybujesz kanału. Masz trzy sekundy na zostawienie obserwacji.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Zostawiłeś? No to oglądajmy dalej. Drugim czołgiem, który według mnie jeszcze lepiej zrobić, ale wymaga on trochę większej wiedzy i umiejętności, jest to japoński niszczyciel czołgów Hori. Osobiście uważam, że ten czołg jest nawet lepszy od W Z-ki, ale jest trudniejszy w grze. Ogólnie statystyki gracz na serwerze, ten czołg ma trochę gorszy od W Z-ki, ale to jest właśnie kwestia tego, że czołg jest trudniejszy w grze. Po pierwsze, ma gorszy pancerz, więc kiepski albo średni gracz zawsze takim czołgiem zagra gorzej. Ale tak ogólnie, to działo jest o wiele lepsze, penetracja jest lepsza, celność jest lepsza, D P M jest lepszy, ładowanie jest lepsze, średnie uszkodzenia są trochę niższe, no i kamuflaż również jest lepszy. Do tego dochodzi jeszcze mobilność, która jest dużo, dużo lepsza. To też nie jest tak, że ten czołg nie ma wcale pancerza, ponieważ jak na swoją mobilność uważam, że ten pancerz jest, tylko trzeba umieć go wykorzystać. Na randomki aktualnie to jest najlepszy tedek w grze i polecam go dla każdego doświadczonego gracza. Jeśli zrobiłeś już W Z sto trzynaście G F T na przykład i dobrze ci się gra tedekami, lubisz tą klasę pojazdów, to polecam zrobić ci Horika. Naprawdę nie będziesz zawiedziony. Czołg top of the top. Must have w garażu. Możemy tym czołgiem kampić i ewentualnie możemy również podjechać na pierwszą flankę, ale to już wymaga dużo większych umiejętności. Trzeci czołg może nie jest to jakaś wybitna maszyna, ale jednak kilka tych czołgów chciałbym wymienić. Trzeci czołg to Foch sto pięćdziesiąt pięć. Uważam, że jest to czołg bardzo niedoceniany w World of Tanks Blitz, a ma swój również ogromny potencjał. Czołg jest mobilny, potrafi odbić, ma fajne działko, nawet dwa do wyboru. Jeśli miałbym wybrać trzy czołgi z drzewka i to są niszczyciele czołgów, to według mnie Foch musi się w tej liście znaleźć. I stawiam go na trzecim miejscu. Na początku W Z K, potem Horik i trzeci jest Foch. Jak tym czołgiem grać? Możemy tym czołgiem kampić, ale możemy tym czołgiem również raszować. Mobilność ten czołg ma świetną, potrafi jechać nawet pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
I to jest fajne wsparcie medów. Takim tedekiem można spokojnie pojechać na medy i pomóc dla waszego teamu. Nie jest to tedek, którego polecam w pierwszej kolejności, ale jako trzecia alternatywa naprawdę warto. Na pewno lepiej robić tego typu czołgi niż jakieś Godzille, lodówki, czy nawet grille, który nie jest złym czołgiem, ale nie ma pancerza i jeśli nie jesteś mega ogarniętym graczem, to nie będzie się grało takim czołgiem dobrze. Twój wpływ na bitwę może być dużo, dużo niższy. I jako taki bonus dodaję do tej listy również X M sześćdziesiąt sześć F. Dlaczego podaję go na końcu? Ponieważ nie jest to czołg drzewkowy i nie każdy będzie w stanie go zdobyć. Niektórzy nie kupują w grze wielu rzeczy, nie wydają dużo kasy, więc są trzy czołgi z drzewka, które zdobędziesz za darmo i jest jeden wyjątek X M sześćdziesiąt sześć F. Czołg, który przez wielu naprawdę jest uważany za słaby czołg i to jest błąd, to jest duży błąd. X M to jest naprawdę fajna zabawka z bardzo dobrym pancerzem, jeśli umiemy to wykorzystać, i z bardzo fajnym działkiem, które ma ogromny D P M. Nie wiem do końca, czym jest spowodowana nagonka na ten czołg, ale naprawdę D P M to jest coś pięknego. Jeśli pojedziemy w dobre miejsce na mapie i nie damy się objechać, to czołgiem farmimy pięknie damage. Ładujemy tym czołgiem około sześciu do siedmiu sekund, strzelając po około czterysta dziesięć D M G. Przecież to jest wybitny wynik. Tym czołgiem również można kampić lub jechać na pierwszą linię, ale raczej polecałbym grać tym czołgiem agresywniej i próbować grać na pancerz, ponieważ wasza wieża jest bardzo twarda i wiele graczy was nie przebije. Myślę nawet, że tym czołgiem jesteście w stanie odbijać więcej pocisków niż W Z sto trzynaście G F T. To wszystko w tym materiale. Napisz w komentarzu, jaka jest według Ciebie lista trzech najlepszych niszczycielów czołgów na dziesiątych tierach. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję, zachęcam do wspierania kanału, przycisk wesprzyj pod filmem. Dzięki wspierającym ten kanał jest w tym miejscu, w którym jest i dzięki Wam mogę tworzyć materiały cały czas. Dzięki za oglądanie i siemaneczko.